Ulubione śniadanie Idy ostatnio to znowu kaszka. Na nasze szczęście nie trzeba kombinować, ale musi być posypka z kaszki, wiecie, taka nie do końca rozmieszana, <laughs> dobre?
Tak.
<laughs> Co ty, moja piękna damo, tutaj robisz?
Tak.
To jest chill out. I co ty jesz?
Tata.
Co to jest?
Tata.
Co to jest, Iduśka?
Tata.
To jest czekoladka? Gorzka czekoladka? Ale Idusia? Tak? Jeden kawałeczek, dokładnie. Dzień dobry, kochani, mamy sobotę. Tak nie mogłam się doczekać tego weekendu. Znosi mi tu wszystko. Ponieważ no, po ostatnim nie odespałam. Dzisiaj miałam odespać, ale niestety Idulka wstała o 7. Mam nadzieję, że jutro mi się uda odespać. Bam! Zabieram Was na szybki make-up. Chciałam tylko małą recenzję Wam dać. Użyłam tego Garniera, o którym Wam mówiłam w ostatnim vlogu. Jest rewelacyjny. Jest rewelacyjny, na pewno będę do niego wracać. Nic mi się nie dzieje. Naprawdę super się wchłania. Właśnie jestem chwilę po nałożeniu. Tak daję mu dosłownie chwilkę. A co, Lala? Usypiesz Lalę? I co, ona śpi? Jej, delikatniej, delikatniej, delikatniej. O, tak się, no tak, super. Super to robisz. Więc w planach dzisiaj mamy odwiezienie Michała do pracy, dlatego szybko się ogarniam. Później jadę na robotę. Miałam jechać do Izy, spotkać się z Izą, ale Iza ma anginę niestety. Więc mam w planach zabrać Staśka i idę na Choszczówkę do lasu na spacer. Taki jest plan, a jak będzie, to się oczywiście okaże.
Tada! Piękny makijaż, gotowy. Zajął mi niecałe 5, no może 7 minut powiedzmy. Ja się tak maluję codziennie do pracy. Teraz idę wstawić Michałowi płatki owsiane na śniadanie i zaraz go będę budziła, bo jest za 20 dziewiąta, a w związku z tym, że no ja muszę te... Co tam? Ty śpisz? No dobrze. W związku z tym, że musimy się szybko ogarnąć, jechać, no to muszę go wcześniej obudzić. A co ty tutaj robisz? Śpisz z Lalą? <laughs> Usypiasz ją? A jak Lala płacze?
T
Płacze Lala?
T Tu Tu bo bo.
Aha. Tam jest Bobo?
O. Mama. Mama.
Przykryć cię?
T
Dobrze. Takie spanko, tak? W sumie Michał też jest aktualnie na redukcji i nie wiem, ile mu tych płatków wstawić. Ale myślę, że z 60 gramów mu wstawię. Chyba będzie spoczko. Iduśka mi zasnęła. Mały włos by mi nie zasnęła w samochodzie, ale udało mi się ją przeciągnąć. I teraz śpi. Ja właśnie robię sobie obiad, w sensie robię, odgrzewam, bo dostałam od sąsiadów burgera fish rybnego. I zaraz go sobie będę wcinała i idę obejrzeć, nadrobić vlogi YouTube'a, bo po prostu ostatnio nie miałam na to ani chwili. Ile ty spałaś? 2 godzinki? A teraz co jesz? Halloumi i ogórka. Ogórek i halloumi. Smakuje ci?
N A
Ogórek. Ale ty masz piękne oczy. Ale masz piękne oko. Piękne oczy masz.
Mama.
Nie ma? Jeszcze zobacz, ile masz. Cały talerz. Cześć kochani. Właśnie się wykąpałam. Ogarniam włosy. I co? A chciałam wam polecić dwa produkty. Ten z Lirene. Ja kiedyś go dostałam, kiedyś w paczce PR-owej od Lirene. I naprawdę teraz w tym okresie wakacyjnym, nie wiem, czy będzie widać tutaj, ale no przepięknie wygląda na skórze. I I jeszcze ich pianka brązująca też jest świetna, pięknie brązuje. Ja ją używam tak raz w tygodniu. Czasem rzadziej, zależy, wiecie, zależy od humoru, jak mam jakąś okazję. Ale naprawdę też jest bardzo, bardzo fajna. Nawet lepsza jest niż ta pianka, którą kiedyś Wam polecałam. Nie pamiętam nawet, jaka to była desa. Nie, nie pamiętam. Dobra, teraz ogarniam włosy, muszę je rozczesać, bo szykujemy się na urodzinki Tysi. Będziemy jechać w Idy drzemkę, ale już jest 10:40, więc tylko się wykąpię i będziemy lecieć. Zanim się pomaluję, to jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że teraz zaczęłam na HBO nowy serial. Skończyliśmy te nie po prostu okropne The Bring Back Alice. Ogólnie jakby samo nagranie tego filmu i fabuła była fajna, ale ta gra aktorska to... Przepraszam? No to serio, <laughs> chyba już sama lepiej bym to zagrała. A teraz zaczęłam oglądać z polecenia mojej koleżanki z pracy Miłość i Śmierć na HBO. Obejrzałam pierwszy odcinek i zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Także jeżeli lubicie seriale, z tego co czytałam, opinie, w stylu Wielkie Kłamstewka, on chyba też był na HBO ten serial, no to będzie chyba coś w tym klimacie. Dobra, lecę się ogarniać, malować. Tak jak już Wam mówiłam wcześniej, ten SPF wygrywa, jest rewelacyjny. Kończę aktualnie wszystkie kremy, które miałam w kalendarzu adwentowym, którym dostałam od Michała w grudniu, bo tyle tych próbek kremów było, że po prostu wszystko to teraz kończę. No i będę musiała coś nowego kupić, więc zaraz zobaczymy się w full make-upie i z wysuszonymi włosami. Tada! Gotowa! <laughs> Misiek robi placuszki i dulce. Ja zaraz ją przebieram. Kupiłam jej w Pepco już jakiś czas temu różową sukieneczkę i do tego dwuczęściowy komplet, takie spodenki i do tego ma bluzeczkę, więc dzisiaj jej zakładam sukieneczkę i pod to spodenki. Muszę wziąć parę rzeczy na zmianę dla Iduśki, bo Karola zaplanowała malowanie farbami, jakieś chlapanie się wodą, więc muszę coś jej zaraz wziąć na zmianę. Będziesz miała drzemkę w aucie, ok? Będziesz sobie spała, więc przed spankiem musisz się najeść. Dobrze? Okej?
Nie.
Czego nie chcesz? Ale czego? Bo nie chcesz spać, a już ziewasz. Ty o której dzisiaj wstałaś z tatusiem? Już jest z czego kucyki robić, mimo tego, że ci ciocia Madzia obcięła włoski ostatnio. Pokaż się. Pięknie! Mua, pięknie wyglądasz. Co taka zamyślona jesteś? Czego nie chcesz? Bardzo ładnie.
Haha.
A tu pyszny rosołek. Tutaj Jola zrobiła, co? O, spadło! A to nic, zobacz, ile miałam tutaj jeszcze.
Jeszcze za tych Pysia. Pysia 2. Co? Pysia 2.
Gdzie? No woda, wszystko okej, a ty cała mokra. Leć!
Cześć. Cześć do nas, cześć do nas, no to chodź.
Siemanko kochani, ja właśnie wróciłam ze żłobka, no co za nowość. Odebrałam Iduśkę i zaraz jedziemy na zakupy spożywcze. Bo Michał dzisiaj nie zdążył ogarnąć, bo był na siłowni i miał inne rzeczy do zrobienia, więc jest to na moich barkach, żeby zrobić spożywkę, a właściwie nie spożywkę, chociaż nie spożywka, co ja gadam. Właściwie to muszę kupić warzywa, owoce, jakieś serki, bo ja weszłam znowu na dietę SIRT i jestem teraz na wprowadzeniu, więc to trochę potrwa. Nie wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć, że kurier z DPD zostawił mi na ochronie paczkę z MOHITO. Zamówiłam sobie garnitury, tak jak Wam chyba mówiłam w którymś vlogu, mamy komunię mojego chrześniaka i tak sobie pomyślałam, że chciałabym wystąpić w garniturze, bo widziałam mnóstwo kobiet w garniturach na takiej okoliczności i wyglądają przepięknie. A później tą marynarkę można nosić oddzielnie, a spodnie oddzielnie, więc to jest super rozwiązanie. Więc jak już tą paczkę odbiorę, to nagram Wam te garnitury, żebyście mieli pogląd, co jest MOHITO, bo w innych sklepach nie widziałam nic ciekawego. Chciałam kupić w Zarze, ale jakoś mi nie podeszło niestety. Hop, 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 tup, tup, tup. Tragarz przytachczył zakupy.
Opanowałam się i nie kupiłam wszystkiego tego, co bym chciała, bo wysyłałam... Michał jutro jedzie na zakupy, na resztę zakupów. Bo nie kupiłam płynu, pampersów i tak dalej, takie podstawowe rzeczy, wiecie, żebym miała w lodówce.
Mama. Mama. Mama to.
Chlebek, dziękuję. Super, dziękuję. Tam jeszcze jedne są. O, jeszcze jedne truskawki są. <laughs> Dziękuję. O, mrożone truskawki. No, to zamykamy. Dobrze. Nie ma to jak mieć takiego pomocnika kochanego. Wszystko mi pomoże wypakować, zmywarkę, zakupki. No super, dziękuję. Tak szybko Wam pokażę, bo dzisiaj byłam w Rossmannie. Już kończą mi się wszystkie też kosmetyki, ale nie chciałam się na Kokolicie robić zamówienia dla...
Tato. Mama.
To sos sojowy, dziękuję. Dla jednego żelu i żelu do mycia buzi. Jest jakaś nowość z Garnierka. Przetestuję sobie z witaminą C. To kukurydza, dziękuję. I wzięłam sobie z Bielendy żel pod prysznic. Otworzyć Ci? A teraz idziemy na spacerek, tak? Super, piątka. Dziękuję za pomoc w wypakowaniu. Ale chillaucik, co, Stasiu? Fajnie tak na słoneczku sobie poleżeć. Fajnie na słoneczku. Ida? Idziemy do dzieci?
Nie.
Idziemy tam? O, tęskniłaś za Staśkiem? To jest miłość. Niestety kurier mi przyniósł taką dziurawą, więc zobaczę, czy w środku na pewno wszystko jest i będę musiała ewentualnie zgłaszać reklamację. Założę tylko jakiś top i już do Was wracam, ubrana w pierwszy garnitur. Dobra, słuchajcie, jest pierwszy garnitur. I z tego, co tak zajrzałam do tej paczki, to myślę, że będę miała ogromny problem z wyborem. Ten jest przepiękny. Od razu Wam też zaznaczę, że wybrałam wszystko 38 i M, albo odwrotnie. W sensie, wiecie, MK ogólnie. I leży to idealnie. Jeszcze Wam pokażę dół. Spodnie są takie. Cygaretki. No, piękne. Nie wiem, czy będzie widać, ale tak podsunę. I on ma tutaj takie srebrne, piękne guziczki. Jest przepiękny, naprawdę. Mam różowy, to jest ten sam model, tylko taki pudrowy róż. I też jest piękny. No one, akurat ten model i to właśnie z tego, ten model marynarka kosztuje 199, ale chyba 120. Znaczy w sensie jest cena, ale jakaś zakryta. No i jest sztos. Tak wyglądają spodnie. Piękne są te cygaretki. Nie wiem, czy ich w ogóle oddzielnie też sobie nie Nie zamówię, bo naprawdę pięknie leżą. Już zakładam kolejny i to jest taki już zupełnie inny materiał, taki coś podlniany. Nie wiem, zaraz Wam powiem, co to w ogóle jest za skład. A wiskoza i len. Wiskoza, len, bawełna i pierwsza podszewka 100% poliester. No ale jakby gdzieś tam pomieszanie wiskozy z lnem, dlatego jest tak, no to już trochę inny materiał. Ale te cygaretki, które są tutaj, są też bardzo, bardzo fajne. To mi się bardzo podoba w MOHITO i w Reserved. Reserved też ma to, że jak ja tam kupuję 38, to to jest 38, a nie 34, za przeproszeniem. Też jest bardzo, bardzo ładny. Idę się zobaczyć w lusterku. Jest bardzo ładny, ale chyba trochę za ciemny jak na taką okazję. Tak mi się wydaje. I już Wam pokazuję spodnie. Też bardzo ładne, ale bardziej tak do biura, na spotkanie. Matko, najchętniej to bym sobie wszystko zostawiła, nie? Dobra, i przed nami ostatni, czyli tamte marynarki kosztowały 199 i spodnie 120, natomiast ten materiał i mam to samo, a tu nie ma ceny. No i tu ostatni kolor, ten sam model co poprzednio, taki liliowy kolor, też bardzo, bardzo ładny, naprawdę bardzo mi się podobają. To był strzał w dziesiątkę te garnitury. Teraz muszę tylko wybrać pomiędzy różowym a beżowym. Muszę się Michałowi zaprezentować, bo ja nie umiem podejmować takich decyzji. On mi zawsze dobrze doradzi, chociaż on zawsze mi doradza, a ja później tak, no dobra, nieważne. <laughs> Ale ten prezentuje się również bardzo, bardzo ładnie. W ogóle te cygaretki są super. Bardzo ładnie leżą. Także jeżeli ktoś ma w planach zakup garnituru, to polecam sprawdzić na MOHITO. Tam jeszcze były chyba jakieś modele, ale taki błękitny był, żałuję, że go nie zamówiłam, ale nie mogłam znaleźć do niego spodni. I to chyba wszystko. Dobra, kochani, tym miłym akcentem mierzymy. Będę kończyła tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać oczywiście i dajcie znać, w którym garniturze Wam się najbardziej podobałam. Będzie mi bardzo miło, jak wyrazicie swoją opinię. I jak widzieliście gdzieś jeszcze jakiś fajny garnitur w takich pastelowych kolorach, to dajcie znać. Ja wiem, że jest w Zarze taki fuksjowy, ale on mi się średnio podoba. No i nic innego później i nic innego więcej nie mogłam znaleźć. Widziałam w Stradivariusie żółty, ale myślę, że nie będzie mi pasował. Po prostu ja się niedobrze czuję w żółtym. No i tyle. Dobra, kochani, widzimy się już niedługo. Buziaczki, do zobaczenia. Pa! A, jeszcze tu Wam wrzucam mojego Insta. A dla osób, które interesują się bardziej fitnessem, założyłam nowe konto na Instagramie Vero_dolny chudnie. Zajrzyjcie tam, zaobserwujcie mnie i tam trochę więcej gadam i trochę więcej się udzielam w sprawach takich fitnessowych, bo na tym moim głównym koncie jakoś mam problem z wyrażaniem siebie. No i więc tyle. Kończę tym miłym akcentem i jeszcze raz mówię wam do zobaczenia. Pa!